Cześć widzowie i witam was w kolejnym odcinku z Dust, Dusty Trip, czyli duszny tryb. I dzisiaj znowu z Ksawerem będziemy próbowali do dziesięciu tysięcy metrów przejechać. I teraz jedziemy do baga pewnego, gdzie jest paliwo. Czasami olej albo diesel.
I wcale nie wywaliło go na cztery tysiące dzisiaj, jak próbowaliśmy to zrobić.
Nie. I zostawcie lajka i suba, jak wam się podoba duszny tryb. Napiszcie w komentarzach hashtag żul.
A czemu w ogóle mówisz na to duszny trip, a nie Dusty?
Bo się duszę, jak w to gram.
A, okej, dobra. A, jak znajdziemy wodę, zupgrade'owany radiator i nie, to kurde będziemy mogli omijać wszystkie budynki, znaczy domy. No i też lepszy, jak będziemy mieli lepszy silnik.
Trzy tysiąc.
Stacja benzynowa, która nie ma benzyny. Orzeł się zrespił na dachu. Fajnie, fajnie. I to jak się zrespił na dachu, to już... No otwieraj to, głupi ty jesteś jakiś, czy co?
Zgubią.
No to jest głupio, to to jest głupio. Zakrętka. Zakrętka. I zjadłem chleb. Benzyny nie potrzebujemy, ale jest a, klap, klapa, wezmę.
Pizza.
To nie no żul, bo ty głupi żulu. Nienawidzę cię, ty żulu. O, o, ej, on mnie zabije zaraz. Chłopie, zobacz ile ja mam H P.
Widzę. A wiem, że też jaka i yy, what a sigma. Jezus, on jest w środku!
Nic, chłopie, zamknij go, tam jedziemy.
What a sigma.
Jezu, chłopie, on mnie prawie zabił. Dobrze, że ja trochę się zregenerowałem, zregenerowałem. Tysiące już jest.
Już tak chyba. O drugi tysiąc. E,
Tam, tam był budynek. E, o, o.
trafił nas piorun.
Stop, musimy się zatrzymać. A jeszcze śliska jest.
A nie wychodź.
Gąbka, muszę umyć ten samochód. Tutaj muszę umyć ten samochód. No, akurat klapa jest nieumyta.
Piorun Wiózka trzasnął. Ej, już olej nam prawie cały zeszł.
Czekaj, przy, przyczep to wszystko, bo to się odczepiło.
Ej, piorun nam cały prawie. Olej nam cały prawie zeszł.
Bo to się wszystko odczepiło, chłopie.
No, daj mi.
No, no, dobra, nalej oleju. Otwor- otworzyłem ci.
Co? Już?
Co?
Co ty, co ty pierdzielisz, że to już? Czekaj, spowolnić. Powolnić. I tutaj.
To już.
No.
O trzech tysiącach.
To jeszcze, to jeszcze przecież chłopie tysiąc pięćset.
No.
Okej, dobra. Przygotuj się teraz ostrożnie, to trzeba chłopie zrobić.
Ej, a mo może, li może licznik? E, ten.
No licznik, licznik.
Popsuł.
Dobra. O chłopie, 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 módl się. O, powoli, powoli. Chyba, chyba, dobra, jest, dobra, tutaj jest chyba git. Tak, tak, git, git. Dobra, teraz tu.
Dobrze. Tu, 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 tu.
Teraz tu. Teraz tu. No i teraz najtrudniejsze.
I uwaga, i się nie rozpędzaj.
Te, teraz najtrudniejsze.
Jeszcze nie tu.
To tutaj rampa zniknęła wtedy. Dobra, chłopie. Ale nie, uratuję, można uratować, dobra. O, dobra, dobra, jest, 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 jest!
Dobrze! Zajebiście.
Przy, przyszliśmy most. Ale mam pięćdziesiąt osiem, no to starczy nam. Jezus Maria. Dobra, kup, kup. Ja pie... Uzi. Nie, to jest mak.
Ile?
Nie. Dobra, bo ja kupię cheeseburgera.
Akacz.
dwadzieścia pięć! Dobra, w dupie z tym jem. To kup sobie donata. Czekaj, ile akat kosztuje? Hmm, tyle. A Uzi? Czekaj, nie strzelaj tym, bo cię zastrzelą. Uzi czterysta pięćdziesiąt. To kup, kup, kup.
No, bu.
To w dupie z tym...
O kurde, no klikam.
O, sorry, że przeklinam.
A, tu.
No i, i zjedz, zjedz, zjedz.
Dobra.
Cebula ile kosztuje? Ona gówno daje. siedemnaście za cebulę. To.
A ja może coś jeszcze sprzedajmy.
Eee, Okej. Siekiera możemy.
No. A ile, ile za nią? Jeden dolar.
Dobra, to za jeden dolar.
No, nie da się wziąć tej siekiery.
Ja wezmę. Ile masz hangera?
Ja mam, y, no to trochę mam, no. Nie tak jakoś. Aha, ty to sprze...
Jakby co, rzeczy tego typu nie możesz sprzedać, bo cię inaczej zabiję.
Ja co jeżeli bym U- Uzi dał na sprze... Aha, nie mogę.
Dobra, dawaj, wsiadaj, wsiadaj. What is that?
Co to jest?
A wiem, co to jest. To jest ten checkpoint do siedem tysięcy pięćset. Chłopie, my nawet nie jesteśmy jeszcze na pięć tysięcy. To jest ten checkpoint siedem tysięcy pięćset.
No. Bo metry się bagują, a tak naprawdę jesteśmy.
No, oba, no to jakby idziemy na tych żulach, to sobie zaliczymy te dziesięć tysięcy, bo albo po prostu tam dojedziemy. Okej?
No.
Sobie zaliczymy.
Ale mi się zacina, jest.
No, oba, już mi się nie... Dobra, jest w dupie, jestem tutaj, nic nie ma. Ja piep. O kurde, jak teraz jedziemy pod z górki.
No.
Na pazurki.
Ale i tak dalej pokazuje, że pięćdziesiąt na godzinę jest.
Następny checkpoint będzie, e, będzie dziesięć tysięcy. Przygotuj się.
No.
Żul jest... Ej!
Wysiadam, wysiadam. Nie, on wszedł do auta, zbagował się. Nie.
Mam revive'a jakby co? Mam revive'a, spokojnie.
Ja, ja też umarłem. Nie, nie, żyję, jestem w przystanku się schowałem. Ale on już nie wyjdzie z, od nas z, z auta.
Kogo zabijemy?
No właśnie, to jest jeden sposób.
Bo czekaj, ja revive'nę się. Już, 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 revive, revive.
Ej, bo, bo... A nie, dobra, da się.
Supplya?
Umarłem. Ej, za, ej, za tobą, za tobą, za tobą, ej, za tobą, ej, za tobą.
Dawaj, kup, zdobędziesz te Robuxy.
A, aha, ja nie mam, ja nie mam, nie mam jedzenia, a mi, a mam zapaskę.
Tak.
Ale dobra, nie schodzi.
No i nie schodzi.
No.
Co?
E, a my z górki jechaliśmy i nam wliczyło.
No właśnie.
Co?
Co jest? Ale, nie, ale my jedziemy w dobrą stronę.
Jedziemy teraz?
Bo przecież te słupki są w, po prawo. Słupy są po prawo.
Jezu, jak to się nam buguje.
Nie no, to jest zgliczowany kurwa odcinek.
Coś ci też tak...
Nie no i tam się też żule spis... Tam miałem laga, ch- chyba te dziesięć tysięcy checkpoint się zrespił. W ogóle ja widziałem na YouTubie, jest taki glitch, że ci metry idą na dół i to się już tego się nie da zatrzymać.
O.
Kupię, coś, że nawet na pięć tysięcy nie pojechaliśmy.
B, ale no...
Tak naprawdę widzę ten checkpoint do, do dziesięciu tysięcy.
To ej! Nie gadaj. Nie gadaj, że to jest to. Tam jest pięć, pięćset...
To jest to.
A to czasami na dwudziestu tysiącach nie było?
Nie, to był, to był, to było coś innego na dwudziestu tysiącach. To jest dziesięć tysięcy. A to widzisz, odkryliśmy bug, glitch, który się zawsze pojawia tylko na y, jakiegoś siedemdziesiąt tysięcy. No i akurat się nam skończyło paliwo. Możemy tutaj zakończyć odcinek. Możemy sobie zaliczyć te dziesięć, dziesięć tysięcy.
Jezu.
Nawet jak nam nie pokazuje, że jesteśmy na pięciu tysiącach lub w ogóle, że na metry idą na dół, to możemy sobie zaliczyć, tak?
Nie. A, to jest to, ja myślałem, że tutaj, że te kowboje było te, że te kowboje, takie z pięćset kowboi się zrespiło.
Dobra, zobaczysz, co to jest.
Dobrze.
Dobra, ale nie zaliczyłem sobie dziesięć tysięcy.
Tak, zaliczamy.
Zaliczamy, rozumiesz?
I to był koniec odcinka. Tak.
Nie chcę mi się tego skolegować. Dzień dobry. Oh my god!
Ej, koledzy, my, my koledzy.